W następnym odcinku z Pierdziele. To jest reklama. Wyskoczyła. No. Dobra. Co to się włączyło mi?
W tygodniu to tak samo, no.
Ehehem.
Mogę dołożyć, nie?
Okej, cofamy. Cofamy. Jest. Jest. Jest.
Tylko dziś z aplikacją. Kabanosy Tarczyński nadziane za 5,99.
Co się dzieje? Wy gadacie o tym, że się brzydzicie tego.
Doceń to, co mamy, stary, bo to jest naprawdę fart, nie? Fart to, co mamy teraz tutaj.
No zajebisty fart, stary. Gonią nas klauny.
Czuję się, jakbym wygrał życie, Zostaliśmy zamknięci.
Menelni.
Czuję się, jakbym wygrał życie. Najlepszy czas mojego życia.
To znaczy, jak to fajnie wygląda.
Chłopaki, nie możemy się teraz kłócić, jesteśmy zamknięci.
Dobra, panowie, ja idę na wartę.
Panowie, powiem wam tak, jest tu zimno, ciemno, jesteśmy w dupie.
Chłopaki, ogólnie robi się już późno. Nie wiem, kiedy będzie godzina klaunów, ale mam wrażenie, że zaraz jest trzecia.
Ja jestem tak obsrany, stary.
I że zaraz, kurde, ktoś się tutaj znowu walnie.
Na pewno, ja wszystko zamykałem Mr.
Stary.
G sprawdza.
Walną nam w okna, wszystko wybiją. Co jeżeli tym razem, nie wiem.
Co? No kurna, no!
Już się zaczęło.
Dawaj, stary.
A, dobra.
Chłopaki, czy jest 2:30 i ziomek robi obchód? No stary, nie, on robi obchód, to jest na chillu.
Co tam?
Wszystko w porządku?
Skąd dzisiaj wchodzą klauny?
No, stamtąd, ale nie jestem do końca pewien.
Byłeś na obchodzie?
Słuchajcie, mam pytanie, mogę z wami teraz spędzić tą noc tutaj w środku?
Czemu?
Spędzić noc? Ale przecież masz swój dom.
Właśnie. Przecież nie byłeś w swoim domu.
No dziś tak wyjątkowo, no.
No, Zapraszamy.
Da radę?
Dobra, zamknięte wszystko na pewno, tylko drzwi.
Znaczy, no chłopaki, Każda para rąk się przyda w sumie w razie czego.
No dobra, dobra.
Też prawda. No.
Będziemy bezpieczniejsi.
Ale to zobacz, w sensie my wszystko sobie tutaj wnieśliśmy.
Tak, to co? Czemu na górę?
Na samą górę, tam gdzie zwariował twój kumpel?
No właśnie.
Co ci jest? Coś się dzieje?
Nie, nic. W ogóle...
Co?
Jak karcianka wam się podoba?
Ej, bardzo fajna, nie?
No.
Możemy zagrać.
No chodź, siadaj.
Dawaj, chodź. On mnie stary mega krępuje, nie wiem co robić.
To prawda, no coś ewidentnie.
Zielone to są elfy.
Tak, właśnie
To z nas lubi elfy.
Dobra, to jest twoja teoria.
Się nie umarły.
Tak. W ogóle zobaczcie, ja się chyba zakochałem.
Patrzcie.
Dobra. Ja kładę druida elfa.
Czyli wygrałem.
Druh na elfa.
Wygrałem! Jest w końcu!
Stary, ciszej.
Kurde, masz za dobrą obronę.
Ciszej, nie?
Wygrał życie.
No, się podjarał. No to jest tylko gra, stary, karcianka. W sensie, fajna.
Co?
No zaczyna się pewnie to, co zawsze, no.
Stary!
Co jest?
Na pewno
No nie, to się znowu zaczyna.
Na pewno one nie otworzą, tak?
Nie, nie otworzą.
Znaczy, no dobra, już to przerabialiśmy, no, wiemy, że nie otworzą. Dobra.
Spokojnie.
Bójmy się wszyscy.
Tak.
Siedzimy, gramy sobie, nic się nie dzieje.
Bo się odsunie, żeby tutaj nie wybili szyby.
Nic się nie stanie, tutaj nic nie grozi.
Ale w sumie są kraty. Kraty są, no.
Nic tu nam nie grozi.
Dobra, weź tasuj, nie?
Chłopaki, ja się nie mogę przy tym skupić. Co tu się dzieje?
Ale nie, stary, już to przerabialiśmy.
No tak, ale jak wy możecie...
Co on robi?
Co ty robisz?
Check out the best Create a Creature game of 2024. Design unique and peculiar creatures. Free your imagination. Shape the body. Add different parts. And adjust colors and textures to create the craziest organisms. Download the game now to create your very own unique creature.
Fajne, nawet zainstaluję, widzowie.
Co ty robisz?
Sprawdzam, czy jest solidnie, żeby nie weszło.
Jest solidnie, nie weszło.
Jest solidnie, zostaw te drzwi, bo jeszcze przypadkowo otworzysz.
Coś na górze nawalało chyba, chłopaki. Coś Słyszałem coś.
Na górze?
Słyszałem coś teraz.
Przecież na górze nikogo nie ma, stary.
Co ci jest, stary? Chłopie.
Jak nie jadłeś?
Jestem królem miejsca.
Czekaj, ja ci dam.
Mam mega dużo miejsca, więc zainstalowałem.
Nie mogę nic opanować od 3 dni, jakoś tak
Nie, to chodź, weź usiądź, nie?
No.
Weź usiądź.
Zjedz, zjedz
Ale ona nie jest ugotowana, chłopaki.
No, ale stary, taka niż żadna.
Dajcie mi chwilę.
No.
Powiem tylko jedną rzecz. Trzeba...
Chodźcie, siadamy, gramy.
Dobra, nie, stary.
Nie obchodzi nas to, nie? W ogóle nie. Chodźcie.
Ja się, stary, kładę.
Ale ciężko się skupić, to prawda.
Gdzie poszedł Miriam?
Ważne.
Może na górę. Ciągle nawalają, no.
Stary, teraz karty będą po mojej stronie.
Mam tego dość tej monotonności już!
Nie, nie!
Nie! Stary, Zamykaj drzwi!
Zamykaj drzwi!
Zamykaj, zamykaj, stary!
Nie mogę zamknąć!
Uciekamy!
Szybko!
O!
O nie!
Co robimy? Co robimy, chłopaki?
Nie mam pojęcia, ale to totalnie nie ma miejsca ani wyjścia.
Ile komarów tu jest?
Wszyscy szukamy dalej.
Wyszli wszyscy? Jeśli otworzy. Jest tu. Patrz. Nie ma. Jest, zamykaj, zamykaj. Poszli.
Wybiegamy z domu! Wybiegamy z domu!
Patrzcie! Stary.
Dobra, rozdzielamy się. Powodzenia.
Do zobaczenia. Ej, chłopaki, poczekajcie! Gdzie mam uciekać? Goni mnie! Łukasz, otwórzcie! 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 Jak to? Otwórzcie, proszę, przecież jestem z wami! Kurde, czemu ich nie było przy naszych drzwiach? Czy oni poszli szukać kogoś innego? Mieszkańców nie mogą mnie znaleźć. Nie.
Główna scena w horrorach.
Gdzie są chłopaki? Muszę uciec głębiej w pole. Zipek! Jack! Ernest! Wiktor! Chłopaki! Gdzie jesteście? Chyba ich jakoś zgubiłem. Poszli szukać chłopaków na pewno. Muszę kucnąć tu i być cicho. Ja pierdzielę, co jest grane? Co temu gościowi odwaliło? Ja wiedziałem, że on jest cały czas nielegitny. Ten Miriam, czy Mira, nie wiem, Mirek. O nie, coś tu idzie. Grzesiu, co jest grane? Złapały cię? Widziałeś ich? Mnie prawie złapał, chłopie. Co cicho, chodź stąd. Czekaj, złapuj to w całość. Jeszcze jeden jest. Grzesiu, wysiłkami. Jak ich idziemy do chłopaków. Musimy znaleźć chłopaków. Chodź. Nie chcieli nas sam. Dobra, widziałem, gdzie Ernest poszedł. Musimy do niego. Gdzie poszedł? Do tej obory, co znaleźliśmy.
Widziałem, że tam gdzieś poszedł Ernest.
Na pewno?
Gdzie są klauny? I tu są klauny. Tu są klauny. Oni tam są.
Szybko, gdzie Ernest szedł? Gdzie Ernest szedł?
Tu, do tego domu. Chodź.
Tu widziałem, że wchodził.
Zamykaj drzwi. O nie, jest klaun. Trzymam. Zamknięte.
Serio walnęło coś.
Co jest? O, jest,
Kurde, usłyszałem was, dobra.
Są przed drzwiami.
Tutaj jest chyba wyjście. Zobacz, na końcu jest wyjście. Chodźcie za mną. Specjalnie wziąłem tą kryjówkę, żeby się zamknąć i w razie czego uciekać tędy. Grzesiu!
Dawaj, Grzesiu! Grzesiu, biegnij!
Chodźcie, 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 chłopaki.
One tam są, one tam są. Chodź, chodź.
Szybko!
Kurde, dawaj!
Chłopaki, nic nie widzę, tu jest skarpa i sama ciemność. Skaczę! Kurde, da się, chodźcie.
Gdzie jest Wiktor, panowie?
Właśnie. Wiktor!
Co? Stary, co się stało?
Masz jakąś kryjówkę?
Co się stało? Ja byłem tam w sianie, stary.
Dobra, wskakujcie.
Dawajcie do siana, tam jest bezpiecznie.
Ej, chłopaki, tam, za to wszystko.
Chowamy się, panowie, szybko.
Stary, ej, nie widać go. Dobra, ja się chowam tutaj i trzeba się przysypać.
No cóż to?
Zdjął maskę!
Co z tego, że jest kamera, jak nikogo tu nie ma? Dobra, zostawiam to. Idziemy szukać dalej, chodź!
Było widać brodę.
Chłopaki, poszli.
Cały oblazłem w sianie.
Stary.
Zipek, dawaj.
No Zipek, chodź.
Jesteś jeszcze okej? Wytrzyj sobie, chłopie.
Ej, jeden z nich był bardzo blisko mnie.
Kurde,
Dosłownie był pół metra ode mnie, podniósł kamerę, którą zostawiłem, ale myślał, że to podpucha i nie patrzył dalej. No.
Żartujesz, ale fart.
Ej, zauważyliście jedną rzecz?
Jaką?
Da się przed nimi skryć. To, że jesteśmy w domu, nic nie oznacza.
Oni stary są
No, stary, daj się ukryć, ale ile nocy uda ci się przed nimi ukrywać?
W sianie.
No.
Jak najgorszy świnie.
Stary, prędzej czy później poznają wszystkie kryjówki. Teraz wiedzieli, że wszyscy są w domu, więc pewnie nawet nie patrzyli szczególnie.
Stary, jak się nie mogą dostać do domu, to wszystko przeszukują na pewno.
Poza tym dzisiaj i tak, i tak mają w nas wyrąbane chłopaki. Zobaczmy, gdzie są. Myślę, że oni nas nie złapali tylko dlatego, że teraz się zajęli Miriamem i są bardzo rozproszeni, że w końcu kogoś złapali.
Ale stary, ja mu od samego początku nie ufałem. Stary, wziął i otworzył drzwi, stary.
Ale on jest... Co się stało?
Nie mam pojęcia.
Kurna, breakdown totalny.
On był dziwny, ale zdawało mu się być tutaj dobrze w sumie, co nie?
Od samego początku.
Zdawało mu się być dobrze, że lubił tu.
Może jest jeden z nich?
On mi mówił, że dobrze się czuje, bo się czuje jak król tej wioski. Jak z nim byłem na łucznictwie.
Stary, widzicie, co się dzieje po 6 miesiącach.
Odwaliło mu.
Nie możemy tu tyle spędzić.
No, nie możemy tu zostać, zdecydowanie.
Nie, stary, nie ma szans. Co robimy? Chodźcie się schowamy.
Musimy się schować chyba znowu w domu, nie?
Krzaki.
Chłopaki, ale nie słychać ich. Może po prostu już jest czwarta.
Może tak, stary, no zobacz.
Myślicie? Chyba udało nam się ukrywać przez godzinę, chłopaki. Wróćmy do domu. Kurde, zobaczmy, może coś się stało z Miriamem. Chociaż gdzie oni go zabrali? Poza krąg?
Stary, nie wiadomo, no jak będzie się...
Może podejdźmy do kręgu. Dobra, zamknijmy się i będzie git.
Chłopaki, powiem wam tylko tyle.
No.
Ja chcę się już położyć, to jest nasza baza.
Wbijamy, jest późno.
No stary, nie, idziemy spać, nie? Ale
Zamknijcie te drzwi.
No.
zamykajcie.
No, dokładnie.
Stary. Zamykajcie, chłopaki.
Dobra. Nareszcie, jesteśmy tu bezpieczni. Do jutra.
No.
Panowie, powiem wam tak, błagam, sprawdźmy tylko to miejsce, czy na pewno tu jest czysto.
Co za noc? To stary, ja idę na górę, sprawdź tam.
Grzesiu, no już jest na pewno po czwartej, więc możesz się wychillować.
Co to było? Stary, to było!
Grzesiu, Grzesiu! Jest okej?
Stary, co się stało? Co się stało?
Stary, nie ma czwartej!
Skąd są?
Nie ma czwartej!
Ej.
O kurde.
Zostawił go, więc chyba jest.
No teraz już jest, ale...
Teraz jest już czwarta, stary, nie było czwartej, jak tu przyszliśmy.
Ja pierdzielę. Musimy ogarnąć jakiś zegar.
Tak, to prawda.
O kurna.
Grzesiu, trzymasz się? Idziemy spać. Chodź. Chodź. Idź.
To jest pierwsza rzecz, nie?
To prawda.
Ja się nie kładę, panowie.
Nie chcesz się przespać?
Stary, no kładziemy się, nie trzeba.
On musi to odreagować, chłopaki. Idziemy. No.
Nie masz nic, ja w ogóle nie zasnę po tym, co się odwaliło. Ja się dziwię, że oni mogą tak spać cały czas.
Osobiście uważam, że to była najgorsza noc w moim życiu. Stary, no nic nie jest takiego nie przeżyłem jeszcze. A ty jak?
W Albionie, gdziekolwiek się udasz i cokolwiek zrobisz, twój koń zawsze będzie ci towarzyszył.
Osobiście uważam, że to była najgorsza noc w moim życiu. Stary, no nic nie jest takiego nie przeżyłem jeszcze. A ty jak się czujesz, stary, po całej tej akcji?
Nie wiem, co zrobić. Ja pier...
Chłopaki, kurna, już dajcie spokój, nie ma spania, nie? Weź wstawaj, stary. Bo to nie jest śmieszne.
On mnie kopał całą noc!
Koniec jaj. Wstawajcie, serio, koniec.
Chłopaki, no po takiej nocy nas budzicie?
Koniec spania. Co po takiej
Czemu
Stary,
nocy?
niby?
słońce już wyszło, jakby już jesteśmy bezpieczni, nie? Ochłońmy wszyscy.
Ja chcę stąd spadać.
Zipek, wstawaj! No stary,
Ja się w ogóle nie wyspałem, on mnie kopał.
Panowie, ja mam to w dupie. Ja chcę stąd wyjść, z tego kręgu. Mam w dupie.
Weźcie się, wychillujcie.
Co wychillujcie? Przecież on mnie prawie zeżarł, a ty mówisz, że wychillujcie.
Zipek, ja też nie czaję, nie? Ja jestem po prostu rozwalony.
Chłopaki, no weźcie się wszyscy uspokójcie, kurna.
Jak ty możesz być taki
Panikujecie?
Ja zginąłem prawie.
spokojny?
Jesteśmy w tym momencie bezpieczni. Mamy zamknięte drzwi. Stało słońce, jest jasno na dworze, nie?
No.
Która w ogóle jest godzina? Jest jakaś kurde piąta z tego co widzę.
Chłopie, mam w to wysrane, kompletnie mam w to wysrane.
Stary, my z Grzesiem nie spaliśmy całą noc, nie?
Nie wiadomo.
No dobra, a nam daliście pospać tylko kurde 4 godziny jakieś, więc na jedno wychodzi.
Nie jesteśmy w stanie. Zipek, z tobą jest okej?
No jak z nim może być? Okej, zobacz, co on gada, stary, jemu się nic nie stało kompletnie. To ja prawie zginąłem, a on jest wszystko okej.
Dobra, chłopaki, na spokojnie.
Chłopaki, spróbujmy wykminić coś, żeby rzeczywiście stąd wyjść. Co wiemy na temat tego miejsca? Jest otoczone kręgiem, jest otoczone klaunami. Nie mamy pojęcia w ogóle, jaki mają związek te dwie grupy.
Co nam to da? Nic nam to nie da.
Nic, ale wiemy jedno, wchodzą tutaj codziennie w nocy klauny.
I są cały czas przy domu, więc nie ma szans, żeby uciec.
Tak. Więc nie może nas być w domu, chłopaki. To jest bardzo ryzykowny plan, ponieważ mogą nas...
Chyba zgłupiałeś, jak mnie w domu prawie zabił. To ty chcesz, żebym ja wyszedł na dwór?
Chłopaki, dlatego nie możemy być w domu, ale też nie możemy być na dworze. Musimy zaplanować...
No to gdzie mamy być? W aucie, którego nie ma?
Trochę pomyśl, nie?
W bunkrze?
Dokładnie.
Co?
Musimy zrobić bunkier. Kradniemy Lindzie łopaty.
Co zrobimy?
Ty się obudź, stary, no!
No przecież budzę się.
Weź ogarniaj!
Przyznam jedno, wyjąłem to dla picu, bo nie potrafię tego planować. Po prostu wykopiemy dziurę w ziemi. I to jest mój plan.
Kozacki, idealny, żeby zginąć na miejscu.
Stary, brawa, brawa, aplauz, nie?
Idealny, żeby... Widziałeś, co się stało? Widziałeś to?
Widziałem, każdy z nas był blisko. Ty byłeś najbliżej, Grzesiu, aczkolwiek każdy...
Czułem jego oddech, czułem żar!
Stary, on go trzymał!
Dobra, spokojnie. Po prostu wyjdźmy, przejdźmy się, ochłońmy, a za kilka godzin zaczniemy po prostu wdrażać w życie plan bunkier.
Jak?
No widzieliście gdzieś moje buty? Bo muszę zmienić, a to już jest przemoczone.
Zgubiłeś buty i masz różowe kalosze?
Stary, jak mogą kalosze być przemoczone? Od tego są, nie?
Nie. Pewnie na górze zostawiłem.
Takie rzeczy się dzieją, on mówi, że buty chce przebrać. Buty chce przebrać.
Grzesiu, mówiliśmy o tym.
Jak mnie wkurzasz,
Dobra, ja się już
Chwila spokoju.
mordo.
uspokoiłem. Uspokój się, Grzesiu, proszę cię. Naprawdę to nie pomaga zupełnie. Pamiętaj, że musimy się stąd wydostać, tak? Ernest ma rację, musimy zbudować ten bunkier, musimy stąd uciec i wszyscy razem, nie sam, tylko wszyscy razem jesteśmy z tobą, nie?
No.
Czy Grzesiu musiał prawie zginąć, żeby Zipek pierwszy raz przyznał mi rację?
Jaki jest plan? Gdzie budujemy? Co robimy? To ma być bunkier, tak? Czyli potrzebujemy wykopać dół.
Ernest, no jakby prowadź.
Żeby wykopać dół, słuchajcie, jak pracowałem w ogródku, to były tam łopaty, były grabie, było wszystko.
Łapami? No łopaty. No.
Ja mogę zakosić te, nie?
Od Lindy.
Od Lindy, no ona ma to w domu, ale ona mi nic nie zrobi, bo przecież powiem, że idę na rolę, nie? Pracować dalej.
No. To jest dobry pomysł.
Dobra, panowie, mamy dwie łopaty i co? I gdzie idziemy?
Wystarczy chyba, będziemy na zmianę kopać.
No.
No i idziemy jak najbliżej kręgu, nie? Dlatego, że musimy się zamknąć i od razu uciec, jak tylko oni zaczną gonić, nie wiem, kogoś z tych, co zostali. A czy nie powinniśmy im powiedzieć w ogóle, że chcemy uciec?
Ej, stary, generalnie to jest mega dobry pomysł, żeby się zapakować, zakopać przy kręgu i od razu, stary, jak zobaczymy, że klauny wchodzą,
No. Ale co z mieszkańcami?
oni od samego początku...
Dobra, w sumie musimy my się wydostać, żeby móc sprowadzić tutaj w ogóle pomoc do nich.
No i co? W którym miejscu, stary, chcesz zbudować ten bunkier?
Nie mam pojęcia i nadal nie wiem, Zipek, czy to jest dobry pomysł, że okradłeś mieszkańców, którzy jednak trochę nas już zaakceptowali, pomagają.
Stary, nie okradłem, przecież pożyczyłem. Uważaj, Grzesiu!
Prawie przeszedłeś przez linię.
No tak, pilnuję.
Tu się nie wkopiesz! Patrz!
Chłopaki, inne miejsce, nie trzeba ogarnąć.
No tutaj jest sam beton.
A nie możemy zrobić tak, że kiedy te klauny staną przed domami mieszkańców w nocy, to wtedy my będziemy tak się w tej stodole. Pamiętaj, że tam są mieszkańcy, a tu jest stodoła.
No.
A w stodole pod ziemią można było się zakopać.
Nie no tak, jak oni tylko klauny przejdą i będą w kręgu o trzeciej, wtedy my możemy opuścić ten krąg, bo to znaczy, że nikt nie będzie nas szukał poza nim, prawda? Więc dlatego musimy w takim razie się schować jak najbliżej tej linii się tylko da, albo wykopać dół łopatami, albo zrobić to gdziekolwiek indziej.
Patrz, ile mamy palet. Może się w środku w nich schowamy.
Ej, bez kitu, bunkier z palet.
To nie jest zły pomysł. Stary, będzie
Tylko że ej, panowie, pamiętajcie, że klauny znają dobrze to miejsce. Jeśli będą poprzestawiane, to oni się skapną. Chyba że między
A, no tak.
Nie, stary, ale zobacz.
paletami.
Tam między paletami się z drugiej strony można wszystko widać.
Tylko że jest jeden problem. Jest jeden problem. Wiecie, panowie, jaki?
No trzeba je przesunąć.
No.
Ciężkie są.
Nie ruszysz tego!
Ale mamy wózeczek do wożenia.
Mamy wózeczek, stary.
Ciekawe, czy on działa, panowie, pamiętajcie, że to jest opuszczone przez tyle czasu.
Ej, spróbujmy, no!
A jak to walnie? Tak, podnosi się.
Działa.
A to?
Co? Otwiera się to? Jest klapa!
Da się tu wejść?
Co jest?
O, stary.
Ej, zajebiście.
Zobacz, jak normalnie tego nie widziałem na początku, nie?
Co jest?
Tylko że wiecie, że to jest miejsce, w którym całe to siano idzie do tej maszyny. I ono się
Tak, żeby się zmielić.
A jak to się włączy, to mamy przesrane.
rozdrobnia. Co?
Nie widać cię, stary.
A jak przykryjemy to jeszcze czymś, nie?
No. Przykryjmy to sianem, chłopaki, to jest pełno siana.
No i stary, no i palety, nie?
Nikt się nie skapnie, ale w paletach jest jeden problem. One mają szczelinki.
Dziury.
Fajnie by było, gdybyśmy znaleźli coś, co idealnie jest spasowane z tym, prawda?
No, no.
Więc proponuję, żebyśmy się rozdzielili. My już zaczniemy, nie wiem, jakoś to, kurde, zakrywać albo coś, a ktoś poszuka jeszcze jakichś lepszych rzeczy. Desek, które zbijemy ze sobą.
To jest dobry pomysł.
Nice.
Trzeba po domach poszukać.
No to Wiktor, zgłosiłeś się na ochotnika. Widziałem, że podniosłeś rękę.
<laughs>
Nara, powodzenia w chodzeniu samym po tym osiedlu.
Ej, serio? Puszczamy go? Ja bym poszedł. Grzesiu, pójdź.
Stary, tak kminie, no zobacz, tych palet jest dużo.
Nie wiem, czy to palety się nadadzą. Jakaś...
Stary, trzeba znaleźć jakąś deski jakieś duże czy coś. Dobra, gdzie tu coś może być?
No stary, idziemy dalej po prostu.
Może w tym, stary.
No nie wiem, pustkowie niczego.
Jest, stary, coś idealnego! Chodź.
Tak od razu na wejściu?
Tak.
Normalnie podniesiemy na to siano. Zobacz, jakie to jest duże. Stary, ciszej. Nie wyjdziesz!
Ogólnie patrzcie na to.
A jak to wyszło, stary, kozacko.
Ja wam pokażę, jak to zrobiliśmy. Najpierw wzięliśmy takie palety i położyliśmy je na tej kratce, a to zasypaliśmy dopiero sianem. Teraz tutaj, gdzie my będziemy, żeby siano nie wpadało do środka, będzie zakryte waszą deską, która nic nie przepuszcza i możemy się chować do środka.
No.
Dobra, więc jest to już skończone. Zipek, zaprezentuj, jak to się fajnie otwiera. O kurna.
Ej, w ogóle to wygląda jakby na...
Zajebiście.
No,
I tutaj wchodzimy.
Nice.
mocno.
No.
Dobra, co robimy teraz?
No nie wiem, wracamy, pomagamy mieszkańcom znowu w czymś.
To co, teraz każdy się zajmuje sobą? Powodzonka. Lecimy do pracy. Widzimy się 2:40, cześć.
Grzesiek, stary, nie mam pojęcia, ale ja jestem stary, no ja nie mogę tu już dłużej siedzieć, nie?
Stary, gdzie oni są? Ja się zesram zaraz.
Jest za mocno, stary, za mocno.
Zesram się zaraz.
Jeszcze kurna w tej... O Boże, o jesteście nareszcie.
Chłopaki, najważniejszy moment od początku naszego pobytu. Ucieczka. Chodźmy tutaj, dlatego że za pół godziny wchodzą klauny. Jak usłyszymy, że przejdą, albo nie będziemy słyszeć ich w ogóle, wychodzimy po prostu i idziemy po prostu
Trzeciej.
Za krok.
za linię czerwoną. Nie, ucieczka, uciekamy stąd.
I tyle.
Dawaj, stary, wchodzimy.
Ej, ty dobrze to wymyśliłeś, stary.
Zipek, ty to jednak jesteś chłop.
Jesteś chłop, nie baba.
Ej, chłopaki.
A jak to jest creepy w ogóle.
Porąbane miejsce, co nie?
Ja się boję. Ej, ciekawe jakby się to otworzyło. Już tam jest ta maszyna cała.
Ej, szczerze, tutaj mógłbym zamieszkać. Mi jest tu przytulnie.
Dobra, to sobie zostań tu.
Spoko się tu czuję. No, uciekajcie beze mnie.
Ciekawe, która jest godzina, nie? Czy to już, bo stary, siedzimy tu już, dobra, co najmniej 20 minut.
Ja coś słyszałem. Ja coś słyszałem. Czekajcie, jakieś kaszlecie. O kurde. Przechodzi. Jak to jest głośno. Stary. To się nie zawali. Nie wiem. Zapada się. Ej, chłopaki. Jak wychodzimy? Musimy do czwartej poczekać. Jak to? No, żeby stary, nie, nie.
Nie, bo wtedy będą już za linią. Póki są w kręgu, możemy wyjść poza krąg, stary. Inaczej będą czekać już na nas od razu.
Tak, stary. No, szybko, szybko, szybko.
Chodźcie, jesteśmy już mega blisko.
Wydaje mi się, że są za nami szybko.
Jest linia! Robimy to na pewno?
Ja już przyszedłem!
Przyszedł, dobra.
Dobra, idziemy.
Wlaz.
Tak, tędy, którędy przyszliśmy. Musimy wyjść.
O Jezu! Co to było?
Chłopaki, myślicie, że ile jeszcze będziemy szli? Przecież wtedy ile?
Stary.
Pół godziny szliśmy?
Nie mam pojęcia.
Stary, pół godziny szliśmy lasem, jak trafiliśmy do tamtego kręgu, a teraz idziemy już godzinę i...
Stary, ja się tak boję tego lasu, jest tak ciemno.
Kompletna dzicz.
No.
Kompletna dzicz.
Cały czas czuję spokój.
Co chwilę coś albo ktoś chodzi w krzakach.
Chodźmy, panowie, błagam, chodźmy, nie zatrzymujmy się.
Patrzcie. To jest dróżka. Nie byliśmy na żadnej dróżce, nie?
Stary, może jej nie widzieliśmy po prostu.
Ej, bez kitu.
Albo jej nie widzieliśmy, no. Dlatego, że tutaj jest tak ciemno.
Ej, idźmy dróżką, tak, masz rację. A nie w tą stronę?
Idźmy cały czas dróżką. Co?
Nie w tą stronę?
Tą? Nie mam pojęcia. Ani po lewej, ani po prawej stronie nie ma żadnych świateł, żadnego śladu cywilizacji.
To co, idziemy tam?
Błagam, nie zastanawiajmy się dłużej, tylko pójdźmy w jedną stronę.
Dobra, chodźmy w tamtą stronę, chłopaki.
Dobra. W jedną stronę. Idę za większą.
Zaufajmy instynktowi, chłopaki. Cały czas.
Stary. Ej, ja coś słyszałem na 100%.
Ja cały, no nie wiem.
Tak, to klaun! Tutaj, chłopaki!
Ale tam?
O gdzie?
Stary, jak my tam mamy? Idą, stary.
Ej, wpadłem jak śrub!
Idą.
Uważajcie, uważajcie!
O!
Gdzie tak?
O! Dawaj, dawaj, dawaj. Chodź, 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 chodź. O kurna, co tu jest? Gdzie my jesteśmy?
Panowie, ja nie chcę.
Telefon mi spadł na łeb.
Kolejny raz się spotkać z klaunem twarzą w twarz, błagam.
Nie, ja też nie. Dobra, wiecie co, skoro jesteśmy już w tym rowie, to idźmy cały czas nim, dlatego że...
Ale stary, nie zapadniemy się tu, patrz na to.
Nie wiem.
Minuta do końca odcinka, bo o 10 kończę nagrywanie, bo
A może...
Panowie, idziemy na ścieżkę i dzida do przodu.
muszę iść do szkoły.
A jak to wygląda strasznie.
Nienawidzę szkoły.
Dobra, wróćmy na ścieżkę.
A wy napiszcie w komentarzach.
Chyba już ich nigdzie nie...
Ej, Ernest, zobacz w lewo. Tam.
Ej, światła jakieś.
Stary, co, coś widać?
Ej, a to... Czy to faktycznie?
To jest ogień? Ej, a co jeżeli...
A co jeśli tam są klauny?
Właśnie.
Ernest!
Na kamerze tego nie widać, chłopaki.
Nie wiem, chłopaki, ale przecież w tamtym strasznym mieście...
A widać! Widać!
Ernest, nie drzyj się tak, chodź bliżej do kamery.
W strasznym mieście nie było żadnych świateł, chłopaki.
Krzyczysz.
W nocy nie było elektryczności żadnej, w ogóle nie było elektryczności.
No nie było. Czyli cywilizacja.
Więc jesteśmy przy cywilizacji.
Jest.
W końcu. Udało nam się.
Ej, a co jeśli tam stoją autem klauny? Bo to może być od auta światło.
Nie no, to są lampy, stary, latarnie.
Chłopaki, mnie przeraża to, że my tak krążymy totalnie. Wyszliśmy z jakiejś farmy opętanej i idziemy teraz do jakichś światełek, aczkolwiek to jest chyba najlepsze, co możemy teraz zrobić.
W następnym odcinku obejrzymy aż 9 minut, bo 9 minut trwa końcówka. A my dziękujemy bardzo serdecznie za obejrzenie. Widzimy się w następnych odcinkach.